Początek nowenny przed świętem Najświętszego Serca Pana Jezusa, Kościół Wszystkich Świętych na cmentarzu Świętego Rocha. Prośba modlitewna przed wyjazdem na Ukrainę. Jutro Boże Ciało. Boże, miej nas w swojej opiece.
Ja nie mam wielki lota do tego. Ja mam tylko do tej gwiazdowej. Tylko tam do tej...
Gdy łuk barwny pojawi się na niebie, wspomnę na moje przymierze. Tak mówi Pan, Bóg zastępów. Amen. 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 Króluj nam Chryste, zawsze i wszędzie. Wigilia Bożego Ciała. Króluj nam Chryste, zawsze i wszędzie.